Siema, jestem PitersaN, dzisiaj sobie zagramy jeden na jeden o skina z, z Kupsonem, może się przywitać.
Siemka.
Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, będzie bieżąco. No i co? Jeszcze dwadzieścia sekund sobie dogramy i zaczynamy. Good luck. Dobra, ale nie pikuj tak, okej? O Jezu, kałacha wyrzuciłem. Weź ten, bo tego zmienisz, zmniejsz czas oczekiwania. Jak coś, nie będę za dużo gadał, bo chcę się skupić. A i do dziesięciu gramy, co?
No, no.
No. Jak to nie wchodzi, no. No, kur... trzydzieści cztery dostał jakimś cudem. Jak ja tylko w głowę celowałem, więc nie wiem.
To nie jest headshot. sto dwadzieścia cztery.
No piki to. Dobra, trzy trzy. Jak graliśmy kiedyś, to było gorzej, nie? Ty wygrywałeś dużo. Dla siebie na odcinek. Heada dostał. No nie, no Heada dostał. Za czterdzieści trzy dostał.
A ty za dwadzieścia. Wcześniej.
Osiem dostał, no. Co to jest za gierka? Tak. Kurde no. No i...
Hu, hu, hu. Ale wyrwałeś to.
On już jest jeden od wygrania. Koniec.
Dziękuję za gierkę.
No jak ja strzelam ci, mam celownik na głowie i nie wchodzi, no a ty strzelasz sobie jakiegoś heada z dupy, wychodzisz i dajesz mi heada, no. No to co, jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, być bieżąco, no i co, wygrywasz skina, jutro dostaniesz, bo jeszcze blokada jest, to wy- można wymienić po dwudziestego czwartego stycznia. No to co, może się pożegnać.
Do widzenia.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, być bieżąco, coś. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.